Koci katar. Kojarzy nam się zwykle ze zdjęciami kociąt odbieranymi przez fundację, zaniedbanymi, niedożywionymi, oczywiście niezaszczepionymi, z niewykształconym układem immunologicznym. Czy w takim razie nasz kot, dobrze odżywiony, żyjący w świetnych warunkach i zaszczepiony, może również rozwinąć koci katar? Niestety odpowiedź brzmi tak. Szczepienia nie zapobiegają w stu procentach, łagodzą objawy na pewno. Skąd w takim razie nasz kot może się zarazić tym wirusem, a właściwie wirusami, ponieważ mówimy o dwóch wirusach. Jest to kalicywirus i herpeswirus. Otóż oba te wirusy są szeroko rozpowszechnione w kociej populacji. Wobec tego bardzo dużo kotów wchodzi w kontakt z nimi. Tak samo nasz kot, wszystko jedno, czy był z fundacji, z podwórka, czy nawet z hodowli, mógł po prostu przywieźć oba te wirusy do domu. To nie ma znaczenia, że nie miał objawów, bo te wirusy mogą mieć postać uśpioną i ulec reaktywacji dopiero w sprzyjającej sytuacji, na przykład w sytuacji stresogennej albo przy spadku odporności. Jeżeli nasz kot kicha, a dodatkowo obserwujemy wyciek z oczu, musimy działać, musimy się udać do weterynarza po leczenie. Niestety leczenie kociego kataru jest trudne, ponieważ jak w przypadku większości chorób wirusowych nie ma na niego jednego leku. Leczenie jest objawowe, a więc skupia się na tym, co się dzieje, a więc katarze, wycieku z oczu. Lekarz być może nam zaproponuje antybiotyk, żeby nie doszło do wtórnego nadkażenia bakteryjnego, być może lek o, niesterydowy, przeciwzapalny, być może jakiś lek, który stymuluje układ odpornościowy. Jednak w duż-, i oczywiście kropelki do oczu. Jednak w dużej mierze leczenie spoczywa na naszych barkach. My musimy te kropelki zakrapiać, czasami również musimy zakrapiać i przemywać nos. Być może też czasami będziemy musieli robić inhalacje. Leczenie może być długie i żmudne. Niemniej jednak a, musimy sobie zdawać z tego sprawę, że mamy do czynienia z groźnym przeciwnikiem. Są to dwa bardzo paskudne wirusy. Kalicywirus może również doprowadzić do owrzodzeń w pyszczku kota, a więc kot może przestać jeść. Trzeba również mieć świadomość, że te wirusy zostają prawdopodobnie z nami na dłużej. Dlatego tak ważne jest przestrzeganie kalendarza szczepień. Tak kota, który przeszedł infekcję, również można doszczepić.